Co tam u was? Jak minął dzień? Ja dopiero skończyłem pracować na dzisiaj, także... Jezu. Muszę się przesunąć, okej. Od razu pada mi do drinka woda. I na mnie.
Jeść. Wawrzyniak się zachlał. Bardzo się zachlał. Ale to chyba dobrze, że się zachlał. Będzie pijany. Jak będzie pijany? Nie. <laughs> Nie.
Jezu, dobrze, że nie dokończyłem tego, co miałem na myśli. Bardzo dobrze, że tego nie zrobiłem. Ale jak na najebanego to wcale nie wygląda tak źle. Całkiem dobrze. Podobnież, jak człowiek jest pijany, to jest sobą. Dlatego nigdy nie jestem sobą, bo by ludzie to wykorzystywali. Byłbym za dobry. Ale od czasu do czasu mogę się napić. I poczuć się sobą. Ale mam duże źrenice, ja bym coś brał. Ale nie brałem. Przynajmniej dzisiaj. Porobiony Wawrzyniak? To spoko Wawrzyniak. W każdym razie piszecie mi, że mam 14 kg niedowagi. Ludzie, ja ważę 66 kg. Na 1,80 m wzrostu. Chociaż nie, mam 1,81 m, bo się mierzyłem ostatnio. Myślałem, że mam 1,80 m, ale mam 1,81 m. Mam 14 kg niedowagi. Jak mi kurwa piszecie, że jestem gruby. Ja gruby. Ja gruby. Oj, nieładnie.
Obrazimy się na siebie. Wasze zdrowie. Poszedłbym tutaj na balety, ale niestety są tylko Niemcy w wieku takim, że już bliżej im do grobu niż na balety. <laughs> I niestety nie mogę iść na balety. No chyba że zatańczę z nimi. Zatańczyć z nimi? Jak myślicie? Patrzcie. Tańczą. Ostatni taniec. Ja pierdolę, Instagram wybuch. Wszystkie grupy. Wszystkie grupy ożyły. Wow! Wawrzyniak, co ty robisz? Co ty robisz ze swoim życiem? Patrzcie, coś pływa, widzicie to, nie? Pływa coś w basenie i najlepsze to jest to, że zmienia kierunek. Co to kurwa może być? Przecież w basenie jest chlor, więc żadna ryba tutaj na pewno nie jest. I widzicie, jakie kółko zatacza. Powalone. I normalnie zmienia kierunek, także to nie jest żaden przedmiot. O, ale mam schizę teraz. Co to może tak pływać w kółko? Ale schiza. Nie, że jestem napruty, bo jestem napruty, ale chyba jestem w stanie stwierdzić, że to jest dziwne. Widzicie? Zmieniło kierunek znowu. Pojebane. Raz na pół roku się człowiek upije i już piszą, że jest alkoholikiem. Nice. <laughs> Nice. Nice.